To właśnie, że lead the way. Lead the way. Jeżeli twój przełożony nie wie, co zrobić, to ty mu podpowiedz. W szóstej brygadzie ja byłem starszym oficerem operacyjnym, a nie dowódcą brygady. Ale dowódca brygady dał mi zgodę, żeby robić ćwiczenia według procedur NATO. I w tym kierunku żeśmy poszli. Wojskowy model kariery u mnie przebiegał wzorcowo. Nie wiem, jak to u Państwa jest. Z tego, co widzę, to większość z Państwa jest na etapie majora w podróży. No ale cóż, przebiega to standardowo, bo tak to rzeczywiście trochę wygląda. Najpierw bardzo dużo pracujesz, zdobywasz doświadczenie, potem podróżujesz, zdobywasz doświadczenia zewnętrzne, bo już masz co przekazać i na końcu edukujesz tych, którzy dopiero do firmy, do banku, do państwa yy, po prostu przychodzą. I oczywiście